Jak co roku w czerwcu ZUS dokonał waloryzacji kapitału emerytalnego około 24 milionów Polaków. Stan kont i subkont ubezpieczonych zwiększył się o 450 miliardów złotych. Dla porównania zeszłoroczny przyrost wyniósł niemal 281 miliardów złotych.
ZUS zakończył proces waloryzacji rocznych składek emerytalnych, kapitału początkowego i środków na subkoncie. Wskaźniki waloryzacji składek i waloryzacji subkonta przekładają się bezpośrednio na wysokość naszej przyszłej emerytury. Do waloryzacji składek zapisanych na koncie i subkoncie ubezpieczonego na 31 stycznia 2022 roku przyjęto wskaźnik 114,40% dla składek emerytalnych zapisanych na koncie i 109,20% dla środków zapisanych na subkoncie. Łącznie o ponad 450 miliardów zwiększył się kapitał na kontach ubezpieczonych. Dla porównania zeszłoroczny przyrost wyniósł niemal 281 miliardów złotych.
Dane o dokonanych waloryzacjach można znaleźć na platformie usług elektronicznych ZUS. Zakład przygotuje także informacje o stanie konta ubezpieczonego według stanu na 31 grudnia 2022 roku. Otrzymają każdy urodzony po 31 grudnia 1948 roku, który choć przez chwilę podlegał pod powszechny system ubezpieczenia społecznego.
Z informacji ZUS każdy adresat dowie się, ile ma na swoim koncie emerytalnym, ile zgromadził składek w wysokości nominalnej oraz po przeprowadzonej przez ZUS co roku waloryzacji.
Również i te dane będą dostępne na platformie usług elektronicznych ZUS.